Może dać głośniej trochę, wiesz? Kurwa. Ja pierdolę. Będzie mnie słychać chociaż dobrze, czy nie?
No.
Tylko nie zasłonię mikrofonu ręką. No chciałem was zabić. Jakkolwiek to źle brzmi. <clears throat> Gdzie się broń wybierało? Znaczy, gdzie się strzelało bronią?
LB.
A, dobra, czaję.
Chyba, nie wiem.
Dobra, obczaiłem. <gasps> O kurwa.
Ale dzwon.
Jak się nazywa ten dzwon w Krakowie, co mówimy?
Te, czemu się tak sam goni?
Nie wiem. Ach, te przejście między autami i przejdź się samochodem. Lol.
Weź teraz wskocz pod jeden samochód.
Ała! Przejechałeś mnie, ty gnoju. <laughs> Dobra, spoko. Ale masz szczęście.
<laughs> Przeładowanie.
Coś jeszcze? Motherfucker. Dobra.
Weź jego auto.
Oj, gliny mnie gonią. Siadaj, co to jest za auto?
Nie wiem.
Będzie pisać. Habanero, tak? Czemu ja nie jadę? A to ma felgi większe niż nie wiem co. Motherfuckers. Szkoda, że tu nie ma Kii Seed, to byśmy się pobawili w rudzkich policjantów.
Kia Ceed jest w tym, w
San Andreas.
Forzy.
Ale byśmy się pobawili w rudzkich policjantów, rozumiesz?
Ej, ciekawe, czy ktoś w Forzy zrobił malowanie policji na Ceeda.
No to Polacy mało co grają też.
Dużo Polaków gra właśnie.
Widać mnie tam dobrze. Pamiętaj, 15 minut możemy mieć max filmik. Ja muszę mieć lepsze auto.
2 minuty jest. Pokazać ciebie?
Nie!
Tak.
Nie. Czemu ja nie umiem w ryj trafić?
No bo źle celujesz.
<laughs> Co za dureń. Taksówka najlepsze auto świata. To ma napęd na tył jak każde auto w GTA 4 chyba.
Nie, są też z napędem naprzód.
I na 4 kółka.
No też.
Siema.
<laughs> Ta muzyka do tego, nie?
Koby skina.
Tam rozjeżdżasz ludzi, a tu kurde, high life, nie?
A, myślałem, że ta butla wybuchnie tak jak w GTA.
To jest GTA, wiesz?
O Jezus Maria!
<laughs>
Co to było?
Butla ukryta.
Ale się piksele zrobiły. Dobra, no. Tu jest ten... Nagrywasz już?
Mhm.
O, dziwka tam była. No da, bo... Jesteśmy tutaj w samym sercu walki. No kurde, moje auto.
No. <clears throat> Goni nas... Jak się robiło widok do tyłu? O ile taki w ogóle istnieje. A, dobra, już czaję, już czaję. No czemu mnie wyminąłeś? Miałeś nie we mnie walnąć, kurde. No, gnoju. Tak, Rajd Dakar. O kurde, schody. To był błąd. Nie, to nie był błąd. To jest więzienie teraz. Na bok! Ale mieliście szczęście.
Do tyłu.
Na kompie to było lepiej zrobione. I się lepiej strzelało. Uciekniemy im jeszcze, czy nie?
Jeszcze byś uciekł.
Zabawmy się w ukraińskiego terrorystę z Rosji. No, po co tego chipsa pokazujesz?
Żeby nie było, nie?
Że jesteśmy biedni.
Mhm.
No, na bok. O Jezu, to jest chodnik. Myślałem, że to jest droga. Jest zakręt teraz. Oj! Ty patrz, ile mi życia ubiło.
Teraz już nie jest.
No siadaj do tego auta. Siadaj do tego Poliswagena. No, dobra, nie maska jest. Kto tam dostał po mordzie? Ram, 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 ram. Dziwko.
Prawie abyś zaparkował. <laughs>
O Jezu, <laughs> nie, dobra, ale tylko parkuję. Ja chcę pograć już tego
Co?
w tego Watch Dogs. To co na E3 było. Obejrzyjcie sobie na YouTubie Watch Dogs, tak? Na trailer z Ubisoftu gra. Ty patrz... Oj, sfailowałem.
<laughs> Auto cię wyprzedza.
Motherfucker. Czemu ja jeżdżę w kółko?
Nie wiem, to już twoja sprawa.
Widać. O, tu jest teraz... Czekaj, tu jest coś. Autostrada czy nie? Nie, ale tu idzie przejechać fajnie. Brakuje mu mocy. Co to było za darcie mordy? Cicho, jestem. Ale jestem zajebisty. Czekaj, bo zaraz wjadę poza teren poszukiwań. Patrz, wyjechałem poza teren poszukiwań na 3 gwiazdkach. Nie, na 4. Ale jestem spoko.
Uciekłem na 4 gwiazdkach, ty patrz, to trzeba się takim urodzić. Takim fajnym. Czemu ja to zgasło? <laughs> Kurwa. Fuck. Come on. O, tu jest burdel? Teraz Spałek zaczyna rozgrywkę, uciekamy przed... Nie, uciekłeś temu murzynowi czy nie?
No.
Czekaj, ja się muszę jakoś ładnie ustawić, żeby nie było. O tak. 100 mega to już zajmuje. To jest burdel? Gonią ci glinę jakby co. No czemu się mu nie poddałeś, no? Ty mendo. Wsiadaj do go, dziwkowozu. Przejedź go. To tylko policjant. Oj. Chyba daleko nie uciekniesz. Szczelej. O, dziwka. Wiesz, jak stąd wyjść?
Nie wiem. Jak kamelina.
Ale muszę dać serię w łeb.
Najgorsze jest to, że ja teraz nie umiem... O, wyszedł.
Ta gra jest strasznie zbugowana. Bardziej niż Skyrim. Oj, ale cię posprzątali. Koniec, amen, zabawy. Dobra, grubasku. No nagrywam. Kwiatek ci się odbija w telewizorze.
Co?
Kwiatek ci się odbija w telewizorze. Tak. Słuchaj, czemu ty mu założyłeś białe buty? Wygląda jak idiota. O.
<laughs> Prosto w słup, a co?
Ała.
Dobra.
<clears throat> Co to? No nie mów, że sobie szczytowałeś motor. No. Nieładnie. To nie San Andreas. Właśnie, Spek. Grałeś w GTA San Andreas Multiplayer na Facebooku?
Nie?
A wysyłali cię do... O Jezu, zasłoniłem palcem kamerę.
Wszyscy mi wysyłają zaproszenia.
Ja już napisałem, że im rękę upierdolę.
Ty też. Grałeś w to?
Nie. <laughs> Ale im rękę upierdolę, jak ktoś jeszcze raz wyśle takie zaproszenie.
Kurwa. Ty coś, jak się nazywa ten, co skacze na motorze, tak?
<laughs> Jajami
Travis Pastrana. Tak?
Albo... A, freestyle motocross.
No.
No, Travis Pastrana.
Spałek teraz tutaj przetestuję. Co to jest auto?
Pierwszy zrobił double backflip.
Tak? Nie wiem.
Pastrana był pierwszy.
Aha.
Potem próbował triple backflip, ale mu nie wychodziło to.
Żal.
Patrz, parasol ma!
Dług. Czemu go zabiłeś? A nie, jeszcze go nie... No ale... Ja chcę już te GTA 5 w końcu.
Nie, potem możesz nagrać w Forzie, jak driftuję.
Ja chcę GTA 5. Pamiętasz nasz pierwszy filmik z Forzy, którego nigdy nie wrzuciliśmy?
Ja.
Jak mówimy, że nagrywamy wszystko Samsungiem?
SS Super Edition. Super Erection.
No. I pozdrawialiśmy moją koleżankę.
No.
Oj! O, listy. Które wyglądały jak gazety jakimś cudem. Weź tam włącz jakieś bardziej, bardziej energiczne radio. <coughs>
Teraz weźmiemy sobie snajperkę.
O, ten pan jest łysy. Oj, już nie jest łysy. Albo jak się w GTA 4 głowa rozwalała, że jej nie było w ogóle.
To jest GTA 4. W GTA 3.
Ale Boże, San Andreas. San Andreas!
A w GTA trójce też głowa odpadała.
No i taki kark zostawał, taki chudy. I w Vice City też to było.
No.
Tam kark nie wyglądał normalnie, tylko po prostu taki chudy był.
No. Biały sztylet tam wystawał. To niby miał być kręgosłup wtedy.
GTA 3 już jest na komórki. Że nie ten.
No, na Android.
Androida. I na iPhone'a. <gasps> Jezyna, a jest dobry. Dół. Feel the power. No i co, gliniarz tu idzie i co, nie zareagujesz? Nie patrz. Jaka chora gra. Już mamy 12 minut.
No.
To co, spauzować?
No, został. Dogramy do 15, a potem Forza.
Aha, to jeszcze możemy coś powiedzieć o Dircie Showdown.
Tak.
Więc ja powiem tak. Włączyłem menu. Właściwie tak, zacząłem od włączenia gry. Włączyłem menu. Menu nie wyglądało źle, ale...
Wygląda jak w Dircie trójce, nie?
Tak, jak w Dircie trójce, tylko że trochę inne tekstury są i ten znaczek zamiast trzech trójkątów.
Kolory są za duży kontrast, jak dla mnie.
No, tak jakby takie oczojebne strasznie.
No.
I włączyłem tą grę i pograłem 30 sekund jeden wyścig jakimś starym autem.
Aha, ja byłem lepszy, ja 2 minuty wytrzymałem.
No, Spike wytrzymał 2 minuty, ja wytrzymałem 30 sekund przy tej grze.
I Codemasters to są dziwki, się zeszmaciły. I ja nie kupię Dirta 4, bo jak Dirta 4, bo jak on będzie taki jak Dirt Showdown, to chyba zacznę grać w rajdy w Gran Turismo. Tak. W Gran Turismo były też fajne rajdy, bardzo mi się podobały.
Nie, prawda jest taka, że najlepsza ostatnia wersja, taka serio rajdowa, taki prawdziwy Colin, to chyba był piątka, Dirt 1 też nie był zły.
Rajdowa? To była piątka. No.
Bo tam też większość to była rajdów jednak.
Tylko Dirt 1 był daremnie zoptymalizowany. Co ty robisz, Spike?
No. Znaczy na Xboxie fajnie śmiga, nie?
Ale na moim kompie i5, ATI 1 giga, ale na VGA tylko rozdzielczości chodzi, a potem się przyrzynał jakimś cudem, bo miałem od ciebie tą wersję.
Ale na kompie nawet jak ściągałeś patcha, to i tak się dalej rżnął.
No właśnie. Jak prostytutki. Co tam jeszcze było? Gdzie, czekaj, co było w LS-ie ciekawego? O LS-ie trzeba powiedzieć jak zwykle, że było w jakimś mieście. Kurwa, Spałek. Co zrobiłeś? Zepsułeś komorę z silnika.
Teraz mały cheat, zadzwonimy do kogoś i auto odpali. I odpaliło.
No, musisz się zmieścić w minucie. Zatrzym się gdzieś. Już? Się odpaliło?
No.
Nie pierdol.
No wystarczy, że zadzwonisz i auto.
W Mafii dwójce się dało naprawiać auta. Mi się zawsze to myli z GTA. O, tu jest ten pan, co się tak rozbucha. Stań sobie gdzieś, teraz zrobimy Adasia Małysza. Albo nie. Nie, bo dupskiem to przysłania.
Kurde, w niektórych była tutaj taka butla, nie?
No wiem, strzel mu w dupsko. O, jest! Jest butla. Oj! Nieładnie. Dobra, to ten. No uważaj, japońska Yakuza. Która jeździ BMW. Nie, to Lexus jest. Ze spoilerem.
No patrz, to jest pięciodrzwiowe.
No bo ty miałeś Sultana GT z klatką i z wydechem z boku. A tak w ogóle to zostało 30 sekund filmu, więc...
Kończymy.
No i wrzucimy następną część. Dziękuję, dobranoc.
Czekaj, a nie, to jest płot.
No, Spike jeszcze wykonał backflipo, kickflipo, rola, jak Chevrolet Aveo. Tonight!